Dzień dobry Państwu. Z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Jesteśmy, słuchajcie, w Augustowie, na tyłach budynku z połem Ptysia. Ptyś, można pokazać, to jest taki kosmiczny budynek. Tam mamy, widać wieżę kościoła, tak? To jest tam. I słuchajcie, mm, mamy tu piwo biebrzańskie, malinowe, z pigwą, lokalny wytwór, wytwór. Tak. Tak, tak, tak. Ośrodek rehabilitacji dla zwierząt, e, popierają i tak dalej. E, naleję to piwo, żeby było, było wszystko tak jak na filmach. Malinówka taka, ma-, malinowe. No. To będzie dla kamerzysty. Tak. A tutaj widzimy e, takie lokalne pyszności, czyli e, kartacz, kartacz, jeden kartacz, ale solidny, starczy. I e, chłodnik litewski, e, bo jesteśmy na pograniczu Polski i Litwy. Chłodnik litewski e, z ziemniakami, z okrasą. Tak to wygląda. A tu w ogóle widać dwa budynki, te dwa budynki mieszkalne. Są to identyczne bloki, ten, ten, ten wzór, co mój. Mój na Grottgera jeden. Tu, tam jest tylko jeden, a tu ja widzę bliźniacze dwa. Co najmniej dwa, a może i więcej, nie wiem. Ale odnowiony, bardzo fajny. To jest włoski taki typu, typu właśnie statek. To ma symbolizować statek. No i ja czuję się po prostu jak, jak w domu. Sława Wielkiej Polsce i pozdrawiam wszystkich, którzy nie mogą być, albo nie wiedzą, że nie mogą, bo nie mają wyobraźni, albo nie mają pieniędzy i z reguły nigdy tu nie będą. Zobaczcie w ogóle, jakie niebo mamy piękne. Idziemy na plażę, plażować, bo jesteśmy na wakacjach. I zarazem w pracy Polskiego Centrum Dialogu Narodowego. Sława Wielkiej Polsce. Niech żyje Polska. Hej!